Jak często biegać? Niektórzy biegają codziennie, no ale to są raczej zawodowcy. Niektórzy biegają 3-4 razy w tygodniu, a niektórzy biegają 2-3 razy w roku. Dla mnie 3-4 razy w ciągu tygodnia to jest coś optymalnego. To jest takie pogodzenie efektywności, czasu na regenerację, czasu na wzrost mięśni, czasu, jakie nasze ciało potrzebuje, żeby po prostu budować siłę, wytrzymałość, kondycję. I po prostu to jest coś takiego, na co mamy czas. Oczywiście bieganie nie powinno być jedyną formą aktywności fizycznej w naszym życiu. Siłownia, fitness, zumba, cała masa innych rzeczy, ale o tym będzie kiedyś. I to bieganie nie powinno nam zajmować całego czasu. Nie jesteśmy zawodowcami, nie musi. I znowu wieje wiatr. Mocno wieje wiatr, a ja nie mam czasu na obróbkę, tylko wrzucam taką surowicę. Trzęsącą się, bo jeszcze nie mam kamery albo czegoś tam. Okej, nie zwracamy uwagi na trochę hałasu. Tak jak mówiłem, 3-4 razy w tygodniu to jest takie doskonałe pogodzenie naszych możliwości niesportowych, naszej ilości czasu, naszego organizmu, regeneracja, to żeby się po prostu przyzwyczaić do tego wszystkiego i dzięki temu możemy osiągać naprawdę fajne wyniki. O wiele, wiele lepsze niż gdybyśmy przesadzili, gdybyśmy naprawdę biegali codziennie. Wtedy po prostu się zajedziemy. Coś bardzo, bardzo niebezpiecznego. Tutaj autoreklama jak zawsze. Poleć ten odcinek, poleć inne odcinki z tej serii. Może jutro pojawi się taki zwykły materiał, a może jeszcze kolejne, chyba że będą mnie znowu wkurzać, że non-stop ktoś jedzie i nie mogę nagrać. Ale mam inną miejscówkę, tam gdzie kończę swoje bieganie i może po prostu będzie lepiej, a nie będę przerywał co 30 sekund. Wróćmy do tej częstotliwości biegania. Nie masz czasu na czterokrotne bieganie w ciągu tygodnia. Biegaj 2 razy. Biegaj raz. Po prostu się ruszaj. Ale myślę, że te 20-25 minut każdy z nas te 3-4 razy w tygodniu powinien znaleźć. Oczywiście nie musimy biegać na maksa. Po co się zajechać po prostu? Po co po prostu zrobić swojemu organizmowi krzywdę i później cierpieć przez tydzień albo złapać kontuzję? Więc lepiej zrobić to na spokojnie, więc lepiej zrobić to rzadziej, a dokładniej, spokojniej. Nie przesadzajmy, zróbmy to na spokojnie i wtedy efekty będą o wiele, wiele lepsze. Znowu ktoś jechał. Od jutra biegamy po lesie. Tylko że są kleszcze, dużo kleszczy, bardzo dużo kleszczy. Kilka lat nie miałem kleszcza, wczoraj wyłapałem kleszcza, biegnąc przez kilometr po polnej drodze. I to takiej nie jakiejś zarośniętej, tylko takiej lekko zarośniętej. No ale już macie odpowiedź, biegajcie 3-4 razy w tygodniu i tyle wam naprawdę wystarczy. Do usłyszenia, tak jak zawsze sub, wiecie co doskonale zrobić, ale może polecicie tą serię, może ktoś to obejrzy. Do usłyszenia ponownie.